Na zdrowie. Zazi, Karol. To tak do kamery kusk. Sołtysem jestem już prawie 3 lata. Miechucino to jest taka dosyć duże sołectwo. Jedno z większych. Chyba Chmielno tylko jest większe. Tu jest nasza straż. O, no. Mamy 3 samochody, łódkę. No i sprzętu gaśniczego bardzo dużo. Teraz nam tylko potrzeba młodych ludzi, strażaków chętnych, którzy by chcieli się nauczyć tego fachu.
Jednostka została założona w 1927 roku.
Aktualnie liczy 68 członków, 3 drużyny młodzieżowe, w tym jedną kobiecą. W ubiegłym roku uczestniczyliśmy w 23 wyjazdach. Na wyposażenie aktualnie posiadamy samochód GCBA Mercedes, GBA Renault i SLRR Nissan oraz dodatkowo łódź ratowniczą Kontra.
Od 1995 roku jednostka została powołana do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Każdego roku jesteśmy dysponowani do różnych zdarzeń, wypadków, miejscowych zagrożeń. Integrujemy się ze społecznością Miechucina i sołectwem w różnych festynach, zabezpieczeniach imprez sołeckich, dożynkach.
Nasi strażacy wciąż podnoszą swoje kwalifikacje, uczęszczając na różnego rodzaju kursy i szkolenia. Prowadzimy pokazy dla dzieci i młodzieży, szkolimy ich i staramy się zaszczepić w nich tą pasję do pomagania ludzi i do współpracy w większej grupie. Nasze zajęcia czasami organizujemy jako wyjazd ćwiczebny. Poprzedzony on jest alarmem. Dzięki temu wszyscy strażacy słyszą syrenę, mogą na nią zareagować. Syrena jest słyszalna w całej miejscowości. Każdy strażak również dostaje powiadomienie na telefon w formie SMS-a i połączenia. Wszyscy druhowie, którzy aktualnie mogą udać się na takie ćwiczenia czy zdarzenie, przyjeżdżają do jednostki, ubierają się w swoje ubrania bojowe. Dowódca przyjmuje zgłoszenie ze stanowiska kierowania z Kartuz, dowiaduje się co, gdzie i w którym kierunku się zdarzyło. Rozdziela ludzi pomiędzy samochodami, nakazuje wyjazd alarmowy i udajemy się do zdarzenia.
Dojazd na miejsce zazwyczaj zajmuje kilka minut. Docierając do zdarzenia, wyznaczamy ludzi do konkretnych zadań, wysiadamy i działamy najlepiej jak potrafimy. Podczas organizowanych ćwiczeń druhowie doskonalą swoje umiejętności z technik użycia i doboru sprzętu do danego zdarzenia. Uczą się obsługi samochodów strażackich, sprzętu, działek, prądownic i wszelkiego sprzętu, który posiadamy na swoim wyposażeniu. Dzięki temu wiedzą, jak szybko i sprawnie pomagać społeczeństwu.
Strażacy to jedna wielka rodzina, która łączy nie tylko samych druhów, ale i nasze dzieci, żony, mężów. Jest to pasja i działalność wielopokoleniowa.
Dobra panowie, kończymy działania, wracamy do bazy. Trzeba ponownie przygotować sprzęt do następnego wyjazdu. Także tam jest na pewno wąż do wymiany, woda do zatankowania, sprzęt do umycia, wstawić w garaż i czekamy. Kartuzy 998, tu 49, 41, jestem w koszarach, odbiór. Dobra panowie, jesteśmy na miejscu.
Po zakończonych działaniach przyjeżdżamy do jednostki, czyścimy i konserwujemy sprzęt, uzupełniamy wszystkie środki, paliwa, wodę w samochodzie. Siadamy, pijemy kawę, rozmawiamy i wyciągamy z tego odpowiednie wnioski.
Zachęcamy młodzież do naszych szeregów.
Strażakiem się jest całe życie, a nie tylko bywa okazjonalnie.